Spółka komandytowa to rozwiązanie, które dla wielu osób brzmi dosyć skomplikowanie, zagadkowo czy nawet enigmatycznie. No ale czy ma ona swoje mocne strony? Dlaczego tak naprawdę może przeżywać renesans pod nowym czy nowym nowym ładem? I jakie są jej główne wady i zalety? Zacznę od krótko opisania głównej zalety, czyli możliwości płacenia efektywnie dziewięć procent podatku. Jeżeli to Cię interesuje, to myślę, że warto przejść dalej, ale zanim rozwinę ten temat, to może skupmy się na wadach. Spółka komandytowa obowiązkowo musi prowadzić pełne księgi handlowe. Potrzebujemy co najmniej dwóch wspólników. Jeden z nich będzie pełnił rolę komplementariusza, drugi komandytariusza. To mogą być dwie osoby fizyczne lub, jak bardzo często się to zdarza, jedna osoba fizyczna i jedna spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Jeżeli chodzi o składki, nie skorzystamy z ulgi na start ani z małego zusu czy małego zusu plus, więc od razu wpadamy na pełen ZUS. Natomiast na gruncie składki zdrowotnej jesteśmy traktowani jak średniej wielkości ryczałtowiec, płacimy około sześć stówek. Czyli dużo, bo tak naprawdę pełna księgowość, pełen ZUS i składka zdrowotna. Natomiast od strony podatkowej może to wyglądać dużo, dużo przyjemniej. Wspominałem o efektywnych dziewięciu procentach. No, w dzisiejszych czasach to jest podatek, który brzmi jak w raju. Najbardziej wymagający przedsiębiorcy często mówią, że chcieliby płacić nie więcej niż dziesięcinę. Jest to rozwiązanie, które przy pewnych założeniach faktycznie może mieć tutaj zastosowanie. Jeżeli chodzi o wypłatę dywidendy, czy właściwie zysku ze spółki komandytowej, no to mamy następujący mechanizm w przypadku komplementariusza. Ma on prawo odliczyć C I T przypadający na jego udział w zysku od swojego P I T-u osobistego. I teraz to rozwiązanie, o którym mówię, ma zastosowanie do spółek komandytowych, które nie przekraczają dwóch milionów euro obrotu albo z innych powodów nie straciły statusu małego podatnika, mogą posługiwać się dziewięcioprocentowym C I T-em. W tej sytuacji prawo do odliczenia mamy te dziewięć procent przypadające na najczęściej dziewięćdziesiąt dziewięć procent udziału w zysku, które ma komplementariusz osoba fizyczna. I teraz co to oznacza? To oznacza, że jeżeli wypłacimy tylko tego zysku część, może dojść do sytuacji, w której nasze prawo do odliczenia zrówna się z podatkiem po stronie osoby fizycznej. Czyli wypłacamy dokładnie tyle, żeby dziewięć procent C I T-u równało się dziewiętnastu procentom z tego, co faktycznie wypłacimy. Prościutkie do ułożenia równanie. A po co je układać? Ano po to, żeby prawo do odliczenia całkowicie pochłonęło nasz podatek dochodowy od osób fizycznych. Wypłacamy część przy pełnym odliczeniu, mamy efektywne dziewięć procent. No i jest to całkiem przyjemne, ale co zrobić z resztą? Rzadko jest tak, w praktyce, że przedsiębiorca przecież wypłaca absolutnie wszystko. To znaczy z reguły część kapitału się reinwestuje. No i w tej sytuacji można ten zostawione środki przeznaczyć na przykład na kapitały. Więc jest to jak najbardziej realne rozwiązanie, żeby te efektywne dziewięć procent podatku osiągnąć. Oczywiście przy założeniu, że nie chcemy wypłacać zawsze całości. I to nie jest jedyna metoda, która pięknie zaokrągla się nam do dziewięciu procent. Jest jeszcze druga. To znaczy komplementariuszowi i przy pewnych dodatkowych założeniach komandytariuszowi może przysługiwać wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki. Tutaj wątek komandytariusza zaraz rozwinę, bo to jest trochę bardziej skomplikowane. Natomiast komplementariusz to jest ten wspólnik, który co do zasady te sprawy spółki prowadzi. I teraz, jeżeli pobiera z tego tytułu wynagrodzenie, to jest dosyć zgodna i jednolita linia interpretacji zarówno ZUS-u, jak i N F Z-u, że nie podlega to podatko-, pod dodatkowe oskładkowanie. Nowy Ład dał nam trzydzieści tysięcy kwoty wolnej oraz po nowym, nowym ładzie dwanaście procent efektywnego podatku na pierwszym progu, czyli w przedziale od trzydziestu do stu dwudziestu tysięcy złotych. I teraz jeżeli nasz komplementariusz nie ma innych dochodów, umów o pracę, dzieło, zlecenie, powołania do jakiegoś zarządu w spółce, na przykład Z O O czy rady nadzorczej, no to ma tą kwotę na skali podatkowej sto dwadzieścia tysięcy do wykorzystania. I teraz jeżeli wykorzysta to właśnie na wynagrodzenie z tytułu umowy spółki za prowadzenie jej spraw, to okaże się, że sumując trzydzieści tysięcy na zero bez dodatkowych składek i dziewięćdziesiąt tysięcy na dwanaście bez dodatkowych składek, otrzymujemy znowu magiczne dziewięć procent. Czyli mamy dwie metody, które pozwalają nam ze spółki komandytowej wypłacać środki na dziewięciu procentach. I teraz przejdę do metody trzeciej. To znaczy, jeżeli komandytariusz jest zobowiązany w pewnym zakresie umową spółki do prowadzenia jej spraw, znowu mówię, w określonym zakresie, co musi być wprost odrębnie uregulowane. Nie zrobimy tego na przykład w gotowej umowie spółki w systemie S dwadzieścia cztery, to taki komandytariusz również może otrzymywać wynagrodzenie z tytułu umowy spółki. I chociaż jest to nisza i dużo rzadziej poruszany temat, to również interpretacje w tym zakresie są pozytywne. Czyli jeżeli umowa spółki w sposób nietypowy, odmienny od reguły, ale przyznaje komandytariuszowi wynagrodzenie za prowadzenie spraw spółki, to również może otrzymać wynagrodzenie. I mechanizm podatkowo-składkowy jest dokładnie taki sam. Czyli przy wypłacaniu dziesięć tysięcy złotych miesięcznie, sto dwadzieścia rocznie, efektywnie wyjdzie nam dziewięć procent. Jeżeli wypłacimy mniej, to efektywnie wyjdzie oczywiście troszkę mniej. Mając te tak naprawdę trzy metody w zasięgu ręki, widzimy, że spółka komandytowa, jeżeli chodzi o optymalizację podatkową, jeżeli chodzi o płacenie efektywnie i zgodnie z obowiązującym prawem, co potwierdzają liczne interpretacje indywidualne, jeżeli chodzi o składki, no to jest rozwiązaniem bardzo dobrym, przy czym musimy mieć świadomość też jej wad, o których już częściowo wspominałem, oraz tego, że komplementariusz odpowiada za zobowiązania spółki tak naprawdę całym swoim majątkiem. Jaki jest więc profil przedsiębiorcy, dla którego to rozwiązanie jest idealne czy dedykowane? Ano jest to przedsiębiorca, który już zarabia parę milionów złotych. Wtedy to rozwiązanie naprawdę fajnie się skaluje. Nie przekracza jeszcze jednak dwóch milionów euro, czyli to jest branża o wysokiej marżowości i względnie wysokim bezpieczeństwie. Wiadomo, że ryzyko biznesowe jest bardzo nieprzewidywalne, zwłaszcza przy zmiennych realiach gospodarczych, z którymi obecnie muszą mierzyć się przedsiębiorcy. Natomiast odpowiedzialność całym majątkiem za zobowiązania jest czymś, co przy bardzo ryzykownych branżach odstręczać będzie od spółki komandytowej, ponieważ ten model działania jest oparty o to, że jednak główny udział w zysku ma komplementariusz osoba fizyczna. I teraz, mając te wszystkie założenia z tyłu głowy, widzimy już pewien profil przedsiębiorcy, dla których ta spółka jest dedykowana. Być może jesteś to właśnie ty. Z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Bardzo dziękuję za dzisiejszy odcinek, za oglądanie do samego końca. No i do zobaczenia w kolejnym już wkrótce za tydzień. Do usłyszenia. Cześć.